Z czym panowie dzisiaj występują?
Z tekstami Czerwonej Gitary.
Chcę zobaczyć, jak nasi panowie nam się zaprezentują, jak to wszystko przygotowali. Na występ na pewno mojego męża, który będzie wierszyk tutaj czytał dla kobiet. No i na zięcia, nie ukrywam też, który śpiewa, także, ale zobaczymy. Liczę, że będzie fajna, udana impreza.
Kapela kasztelańska, która śpiewa piosenki z repertuaru Czerwonych Gitar, no 2-3 miesiące przygotowywała, dlatego że oni poważnie to traktują i każdą piosenkę w nowej swojej aranżacji robią. A ta druga część recytująca to najpierw napisanie tekstów, a potem przygotowanie mówiących. To są osoby znane w Tuliszkowie, począwszy od burmistrza, przez radnych, przedsiębiorców. I oni właściwie mieliśmy 3-4 próby takie namówione, mówione i dzisiaj jeszcze tutaj przed tym programem na scenie też jeszcze przeczytali kilka razy, żeby to wszystko opanować. Robimy to po raz drugi, bo rok temu też już podobny program realizowaliśmy, tylko w innej konwencji. Zawsze jest trema, bo chciałoby się, żeby to było jak najlepiej, żeby te panie były jakoś zadowolone z nas. Jak tymi pałeczkami uderzyć, żeby wydać czyste dźwięki. Gra na perkusji i śpiewa.